Dzień dobry, Achellus jestem. Chciałbym kupić krewetki do jedzenia. Dzień dobry, już zapierdalam. Co to kurwa jest? Panie, patrz pan na znak. Masz gonga i tak. Siema wasza wysokość, chciałbym złożyć reklamację. Nie zwracaj się tak do króla, spierdalaj. Wreszcie upiekłem mój placek z haszem. Kurwa. Co mnie chuju chcesz bić, wyjebać ci, proszę panie. Siema, jestem Achellus, miło mi, jestem Chrycopunfykej poromonuju i góry łon, wyciągnę ci moją trzecią rękę. Masz gonga chuju.